Czy uważasz, że 26 maja 2026 roku to zupełnie przypadkowy dzień, który akurat Rockstar wybrał na datę premiery GTA 6? Nic bardziej mylnego, bo jeżeli chodzi o premierę takiej gry, to wszystko musi być dopięte na ostatni guzik i nie ma przypadku w tym, że akurat tego dnia ta wielka gra ma się pojawić na rynku. Ostatnio znalazłem dwie ciekawe teorie wyjaśniające, dlaczego akurat 26 maja, a nie no na przykład 19 maja, czy jakikolwiek inny dzień. Oczywiście na początek musimy sobie ustalić, że ja nie wiem na 100%, czy akurat właśnie tego dnia GTA 6 się ukaże, no bo mogą przenieść tę grę po raz kolejny, ale moim zdaniem ta gra już nie zostanie przeniesiona, że ta gra jednak wyjdzie ostatecznie 26 maja w przyszłym roku. Mam kilka argumentów, żeby potwierdzić tę tezę, ale to jest taki temat szerszy na oddzielny odcinek. Natomiast z grubsza uważam, że po prostu GTA jest już w końcowej fazie, o czym mówili twórcy. Oni mogliby nawet w tym roku już wydać tę grę, gdyby tylko przycisnęli, ale woleli tak bardziej na spokojnie popracować, a nie spinać się. I to jest całkiem słuszne, no bo co nagle to po diable, więc lepiej, żeby tę grę spokojnie sobie dopracowali. A po drugie, no Rockstar zwykle wypuszcza GTA przed końcem pewnej generacji konsol, a akurat aktualna generacja konsol powolutku dobiega końca, już się mówi o nowym Xboxie, o nowym PlayStation, więc to jest taki ostatni dzwonek dla Rockstara, żeby właśnie na starej generacji konsol GTA 6 wypuścić. Ale jak będzie, zobaczymy. Na wstępie też zapraszam Cię serdecznie na mój serwer na Discordzie, na którym rozmawiam z widzami na tematy różne związane z grami wideo, także serdecznie zapraszam, link znajdziesz oczywiście w opisie, a my lecimy już z głównym tematem. Teoria numer 1, która jest dla mnie najbardziej prawdopodobna. Jak wiecie, w GTA 6 znowu odwiedzimy Vice City. No i właśnie, tutaj wracamy do historii. GTA Vice City, główny bohater to Tommy Vercetti, główny bohater GTA Vice City. I właśnie, aktor, który podkładał głos pod Tomiego, to Ray Liotta, amerykański aktor znany przede wszystkim z Chłopców z Ferajny, który zmarł w 2022 roku. I kiedy Ray Liotta zmarł dokładnie? 26 maja 2022 roku, a więc tutaj premiera GTA 6 byłaby po prostu uhonorowaniem tego aktora, który odegrał jednak, jakby nie patrzeć, ikoniczną rolę w całej serii. Na pewno kojarzycie Raya Liottę z kilku memicznych scen, zwłaszcza właśnie z filmu Chłopcy z Ferajny. W ogóle historia Raya Liotty i Rockstara i GTA jest całkiem ciekawa i może nagram o tym oddzielny odcinek, ponieważ no, współpraca miała wzloty i upadki. Twórcy GTA Vice City mówili, że współpraca była naprawdę bardzo trudna, bo Ray ogólnie zawsze był takim aktorem, którego uważano za gościa z trudnym charakterem po prostu. Często też się wkurzał, często nie do końca się tak angażował.
Często też przeklinał. Co ciekawe, duża część takich przekleństw rzuconych na luzie w trakcie nagrań, czy gdzieś tam poza nagraniami, została i tak włączona do gry. Sam Ray Liotta nie spodziewał się, że ta gra osiągnie taki sukces. Też aktor za życia przyznawał, że nigdy nie był fanem gier i nie do końca gierki go kręciły i to było widać na etapie produkcji, ale co ciekawe, po latach stwierdził, że chętnie zagrałby w jakiejś takiej ekranizacji. Gdyby miał powstać taki film Grand Theft Auto Vice City, no to on chętnie by samego siebie zagrał, czy w sensie zagrałby po prostu Tomiego Vercettiego na żywo. No ale właśnie, to było po latach, bo przy okazji produkcji GTA San Andreas Rockstar chciało zaangażować Raya Liottę po raz kolejny, bo tam miały być dogrywane takie dodatkowe sceny. No ale właśnie, w jakiś sposób aktor pokłócił się z Rockstarem, pewnie chodziło o pieniądze. W każdym razie w GTA San Andreas ostatecznie mieliśmy tylko pewne wspomnienia do Tomiego Vercettiego, mieliśmy Kena Rosenberga, ale samego głosu Raya Liotty czy w ogóle głównego bohatera Vice City nie było. No i tak jak wspomniałem, teoria, że GTA 6 ma być hołdem dla Raya Liotty, jest jak najbardziej prawdopodobna i myślę, że to jest kolejny argument za tym, że Rockstar już raczej premiery tej gry nie przełoży. No ktoś może oczywiście tak teraz żartobliwie powiedzieć, no ale mogą przełożyć o rok kolejny, ale mi się wydaje, że to już by było takie naprawdę przesadne. Myślę, że Rockstar ma na tyle dopracowany projekt, że się po prostu w ten rok wyrobią. No i 26 maja 2026 roku to będzie także data uhonorowania Raya Liotty. A teraz przejdźmy do drugiej teorii, która jest taką teorią trochę spiskową i mniej prawdopodobną, ale zaraz to wyjaśnię. Najpierw cofnijmy się do 2018 roku. 26 października 2018 to jest data premiery ostatniej wielkiej gry Rockstara przed GTA 6, czyli Red Dead Redemption 2. No i właśnie, w Red Dead Redemption 2 mamy taką bardzo znaną czy wpadającą w ucho piosenkę, która nazywa się po prostu Red, czyli czerwony. I ta piosenka pojawia się na początku napisów końcowych, czyli to jest piosenka o bardzo dużym znaczeniu, no bo ona jest tuż po zakończeniu gry. No i pod koniec tej piosenki mamy taki ciekawy wers. 7 months gone and 7 years to go.
7 months gone and 7 years to go, Reg.
Czyli 7 miesięcy minęło i 7 lat musi jeszcze minąć. No i tutaj zaczynamy bawić się w matematyków. 26 października 2018 roku. Teraz załóżmy, że ten okres 7 miesięcy i 7 lat liczymy właśnie od daty premiery Red Dead Redemption 2 i to sobie sumujemy. No to okej. 26 października lecimy, plus 7 miesięcy, mamy 26 maja 2019 roku. No właśnie, teraz już pewnie wiecie, o co chodzi. Wystarczy dodać 7 lat i z 26 maja 2019 robi nam się 26 maja 2026 roku, czyli Data premiery GTA 6. Przypadek? O, tutaj jeszcze możemy się zastanowić, no bo przyznacie, że zbieg okoliczności jest niesamowity. Oczywiście, to może być zupełny przypadek i raczej osobiście wątpię, że Rockstar aż tak to sobie wszystko zaplanował, że już w 2018 roku wiedzieli, że GTA 6 wyjdzie tego dnia, chociaż no, mogli, no wiecie, to jest największe studio gamingowe na świecie, jakby nie patrzeć, które mogło mniej więcej sobie tak to rozplanować, ok, my tę grę wydamy w okolicach 25-26, a może by tak właśnie to jakoś fajnie połączyć z Red Dead Redemption 2. Ale prędzej sobie wyobrażam, że po prostu na tę datę wpadli w trakcie tworzenia tej gry, czyli no tak niedawno, rok, dwa, trzy lata temu może, i uznali, a to będzie fajny dzień, żeby wypuścić tę gierkę. Z jednego powodu, że to będzie uhonorowanie Raya Liotty, z drugiego powodu, że to się jakoś tam będzie to spinać i znowu będziemy mogli sobie tworzyć jakieś teorie spiskowe, a sami dobrze wiecie, że Rockstar potrafi tworzyć content, potrafi tworzyć takie środowisko w grach, żeby mnóstwo teorii spiskowych się pojawiało. Napiszcie w komentarzu, która z tych teorii wydaje wam się najbardziej prawdopodobna i czy faktycznie GTA 6 ujrzymy 26 maja w przyszłym roku, czy jednak czeka nas kolejne przeniesienie premiery. A może macie jakąś własną teorię, czemu akurat tego dnia ta gra ma wyjść? Na koniec jeszcze raz zapraszam was na mój serwer na Discordzie, o którym wspominałem na początku. I to wszystko z mojej strony, życzę wam udanego i przyjemnego dnia.